Witam was bardzo serdecznie, z tej strony biti95 i mam dzisiaj do was taką, no, niezbyt fajną wiadomość, ponieważ potrzaskałem ekran w telefonie wart 700 zł, no i teraz nie mam jak nagrywać żadnych filmików telefonem, bo mam taki zajebisty czarno-biały telefon. Druga sprawa, minęła mi licencja w Photoshopie CS6, no i no nie mam na razie Photoshopa i muszę czekać do przyjazdu do Piekar, żeby mieć tą licencję albo nowy Photoshop. No i trzecia sprawa, jak chcę coś pożytecznego zrobić na YouTubie, czyli intro, albo coś tam z wami popisać, pograć, no to nie mogę, bo zazwyczaj koledzy mnie wyciągają na dwór, no a jak później przychodzę do domu, no to już nie jestem w stanie nic zrobić na YouTubie. Tak więc tyle wam chciałem powiedzieć i na razie filmików nie będzie. Na razie.